Witam was w następnym odcinku z Tomb Raider. Kontynuujemy naszą przygodę. Zobaczymy, jak dzisiaj nam pójdzie. Lara Croft już przygotowana, biegniemy dalej. Zobaczymy, co nas czeka dalej, bo ja sam nie wiem. Wy pewnie wiecie, a nie. A jak nie, to fajnie. To się dowiemy razem.
The lifeboat. Where are they? They must have gone inland.
No to biegniemy.
Okay, take it slow.
Kurwa, nie strasz. Miałem nie przeklinać i co robię? Przeklinam.
Okay.
Dobra, lecimy dalej. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Ogółem z tymi nagraniami to ja się poświęcam, bo jest aktualnie 2:27. Ja powinienem już spać, oczywiście, ale nie. Ja na was nagram odcinek, bo sobie tak ubzdurałem. Więc zostawcie łapkę w górę za poświęcenie.
Okay.
Chyba mieliśmy to samolot w pierwszym odcinku. Co lamiłem w ciul.
I can do this.
Ty.
Oh, God.
O nie. A tam kurwa, nie spojrzałem na dół, żeby E nacisnąć, żeby złapać krawędzie. Myślałem, że trzeba myszką. Ja jestem amebą.
I can do this.
Tu jakie fajne. Dobra. Okej. Zgaduję, że mam tu przejść.
Come on. Come on.
No, dasz radę. Wiem, jestem lamusem. Muszę mówić, jestem gównem w tą grę.
I can do this.
Spoko, pośmiejcie chociaż się ze mnie.
Seryjnie, tyle razy z wami to tylko ja umiem.
I can do this.
Nie mogę shifta używać. No to zaraz zamkniętymi oczami będę mógł robić. Z tego co pamiętam, to na poziomie normalnym wzięliśmy. <laughs>
Come on. Come on.
No come on, come on, come on. Lara, dasz radę. O. No tak, spadniemy. Uciekaj. No dobra. Do tyłu się nie cofniemy już. Dobrze, zwolnij. Nie spadnij, bo już więcej śmierci nie chcemy. Łap się na ścianę.
Sam's pack.
Jest jakieś tu normalnie zejść? Nie. Nie ma zejścia normalnego.
Sam! They must have come this way.
Dawaj, bierz co potrzebne. O, kamera. Świetnie, będziemy nagrywać. I nie wiem, jakieś pudełko. Walkie-talkie.
Sam? Roth? Can anyone hear me? Got to find.
Zasięgu nie ma.
Okay.
No. Czy tak miał być? Powiedz ktoś, że tak miał być. Napiszcie w komentarzach, czy tak miał być, czy ja zjebałem. Bo czuję, że zwaliłem coś. No, jakieś walkie-talkie. Ta gra jest powalona o 2:00 w nocy. O, masz dalej rany, świetnie.
Looks abandoned.
Nic tu nie jest opuszczone. Lara. Nic tu nie jest opuszczone.
Is anyone listening? Please respond.
Ciekawe, czy zaraz coś wyskoczy. Tak, rozpal ognisko, dobra. Rozpal to jebane ognisko. Jaka szybka. A skąd weźmiemy ogień? Czy tam to pudełko magiczne do zapałki? Jeszcze. Jedna zapałka specjalnie, żebym ja mógł to odpalić za jednym strzałem. Dobra. Must win. Jedną zapałką rozpaliła całe ognisko w sekundę. Chciałem tym ogniskiem męczył się 3 godziny. No, poglądamy sobie filmy. Świetnie.
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat. She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical Sun Queen, and ancestor of yours truly.
<laughs> Sam, this is serious.
Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about?
I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should.
Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, <laughs> I'm not just saying this to make you feel better. I trust you, Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay?
Okay. And Sam, thanks.
She's not always this serious, you know?
How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara? It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too.
We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman.
That's precisely why we should push east, not west.
No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it.
Well, whoever wrote those books never found Yamatai.
I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman.
I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here.
And when were you last in the field without a TV crew behind you?
Got 30 years experience, 2 PhDs, one in East Asian history. So why don't you just stick to boats, Mr. Grimm?
Ship, Dr. Whitman. It's a ship. Don't need a PhD to know that.
Look, going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go.
Lara, my little bird, I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy.
Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World. <laughs> Sign me up.
The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself?
Well, look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle.
That doesn't look good.
If it's wet, I can sail on it.
Oh, don't tell me you're seriously concerned.
Enough! Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle.
Why am I even here?
Aha, jesteśmy w trójkącie bermudzkim, tak jak mówiłem za pierwszym razem. Świetnie! Kto płynie w trójkąt bermudzki?
I can't just sit here.
Dobrze, przestało padać.
I've got to find something to eat.
No, aha. No, sarny chyba nie będziesz jeść. No, już się nie przejmujesz raną, świetnie.
Oh, God. What's going on here? Wait, I can use that bow.
Świetnie, co powiedzmy jak tam wyjdziemy. Aha.
I can do this.
A teraz podpierdól mu ten łuk. Uuu. Dobra, dawaj szybko ten łuk bierz i idziemy. Nie na truposza oglądamy jeszcze o drugiej w nocy. Prawie trzeciej. Ty chora kobieto.
Let's see if this thing still works. Just remember Roth's training.
You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus.
Aha, prawym trzymamy, lewym strzałem.
The key to using any weapon is focus.
So hungry. I need to find something to eat.
Uuu. Czyli coś polujemy.
I w tył zwrot. O, więcej strzał. Poczekajcie, polutujemy sobie szybko. Tu można wejść. No i dobrze, że nie można. Tu coś jest. Jakaś księga. Print dokumentów.
It happened again. Private Kosuke. He was on gate duty last night. No one heard anything. And this morning, they found his helmet. Nothing else. No tracks of his leaving, no blood, no shell casings, nothing. The others are talking about Chinese partisans. Maybe even American GIs. Damn fools! They have no idea what's happening here. It is the Oni who stalk us. The restless, evil spirits. They live in the old places of this island.
Dobra. I minęliśmy pierwszy dokument. Świetnie. Jestem świetnym graczem, który wszystko sprawdza. Dobra, mogę w każdej chwili wyjąć łuk. Świetnie. Trwa godzina. Nieźle. No i ty chamie. Co jest? Nie. O, tak się puszcza, dobra. To fajnie, że teraz się dowiedziałem. To jest 5. Kurw. I mamy zwierzynę. Upolowane zwierzątko. Jelonek albo sarenka. Czul wie, co to je.
Sorry.
No i po coś to strzelała? Jeszcze po co ja to strzelam?
Czemu ich wcześniej nie ostrzegł mnie, że to trzeba będzie zabijać zwierzęta?
Right, back to camp.
All right, Lara. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are. If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home.
Dobra, spierdalamy. Dobra, biegniemy w trybie natychmiastowym. Jak nie było żadnej sarny, jelenia, ciul wie co to jest, to teraz jest ich pełno. Więc uciekamy. Z mięsem. Tak mam wiedzieć, czy mam mięso, czy nie. Chyba na razie weźmiemy to. Dobra. Mamy zrobione. Ile minut? Nie wiem, ile już jest. Zaraz sprawdzimy.
This is Conrad Roth, captain of the Endurance. We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle.
Roth!
Lara!
You're alive!
Easy, easy. Are you okay? What happened?
I remember the beach, and then it went black and I woke up in a cave. There was this crazy man, Roth, and a dead body.
Oh, God. Where are you now, Lara? Are you safe?
It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault.
Lara, listen to me. I sent an SOS from the Endurance before I abandoned her. Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location.
<sighs> Please come and get me.
I have to stay here. You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving.
Keep moving.
Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. And keep your radio on.
Okay.
Aha.
How do I start?
Czy nie wiem.
Music.
Gramy dalej, czy na razie na ten odcinek tyle? Ja bym zrobił tak, że na razie na ten odcinek tyle. W następnym będzie po prostu dłuższy. Bo teraz mam tu obozik. I dopiero zrobimy chyba do następnego obozu, jak dobrze rozumiem grę. To będziemy robić do obozu, czyli tak po pół godziny materiału, coś takiego. Najlepiej chyba będzie. To więc na razie Lara nas żegna. My zapisujemy grę. Tak, wczytaj punkt, nie. O drugiej 4, no i akurat o tej godzinie kończymy, no. Przy tym zapisie. O 2:45. No. To was wszystkich żegnam. Miłego oglądania. Do następnego odcinka.